Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam zodiakalne barany. Zobaczymy dzisiaj, jakie on albo ona, czyli osoba, o której myślisz, ma wobec Ciebie intencje. Zaczniemy od ogólnej energii, od tego, jakie nastawienie wobec Ciebie, jaką energię wobec Ciebie ma Twoja osoba. Karta Siła, Słońce, Papież i karta Umiarkowanie. Okej, <laughs> więc tutaj z tą kartą Siła, no ta karta zawsze mi się kojarzy z taką frustracją, może nawet z agresją, i karta Słońce, która tutaj w tym wydaniu kojarzy mi się z jakimś takim dziecinnym zachowaniem. Więc trochę tak jakby ta osoba może uważała, że dziecinnie właśnie się zachowujesz, nieodpowiedzialnie się zachowujesz, albo może, że nie potrafisz się zdecydować na, no właśnie, na związek, na uzdrowienie tej relacji, na pracę nad tą relacją. <clears throat> Tak jakby była tym zdenerwowana, sfrustrowana. Zobaczmy, co mamy dalej, jakie intencje wobec Ciebie ma Twoja osoba. Karta cesarzowa, dziewiątka monet, <clears throat> trójka kielichów. Dalej karta umiarkowanie po raz drugi, król monet i siódemka mieczy. <clears throat> Okej. I mam takie poczucie, że ta osoba skupia się na sobie, pracuje nad sobą, może nad swoimi finansami, ale też na pewno nad swoim uzdrawianiem, nad swoim rozwojem. I <laughs> mam takie poczucie, jakby właśnie Ciebie widziała jako kogoś, kto tego nie robi. I z tego powodu miała takie może pretensje, może nawet niewypowiedziane, ale jakby miała takie poczucie, że no właśnie, że Wy też powinniście, jakby takie oczekiwania, tak? Że Wy też powinniście pracować bardziej intensywnie nad swoją karierą, albo nad swoim rozwojem, albo jedno i drugie, a tego nie robicie, tak? I może widzi Was jako kogoś, kto chodzi, imprezuje i wiecie, bawi się i spędza czas jakoś tak lekkomyślnie, zamiast skupić się na tym, co poważne. I teraz no, nie mówię, że ja nie mówię, że tak jest i że wy tak robicie, ale że po prostu ta osoba może mieć takie wrażenie po tym, co gdzieś tam widzi, może słyszy albo co sobie wyobraża.
Dalej mamy dziesiątka kielichów, karta świat i ósemka mieczy, bo myślę, że no właśnie, że tej osobie po prostu na tobie bardzo zależy i ma, nie wiem, wierzy w to, ma nadzieję na to, że będziecie razem, albo o ile jeszcze, jeżeli nie jesteście, albo że właśnie, że zbudujecie razem <clears throat> poważny związek, założycie rodzinę, zamieszkacie razem. Więc tak jakby ta osoba miała takie bardzo poważne intencje wobec ciebie, poważne, jakby wysokie oczekiwania co do tego, jak będzie wyglądać wasza wspólna przyszłość. A jednocześnie tak jakby miała wrażenie właśnie, że wy tego nie robicie, że wy się o to nie staracie, że wam nie zależy, że wy gdzieś utknęliście i no właśnie, i jakby nie zbliżacie się do tego celu, na którym też tej osobie zależy. No, okej, zobaczmy w takim razie parę kart po waszej stronie. Jakie wy macie nastawienie do tej osoby. Czwórka buław, czwórka mieczy, rycerz monet, karta głupiec i <laughs> karta księżyc, okej. <clears throat> Więc mam takie poczucie, jakby wam się nie śpieszyło i w ogóle jakbyście mieli takie poczucie, że być może nawet myśleliście, że to już w ogóle zakończone i że tutaj już temat zamknięty i że tej osobie w sumie chociaż takie mieszane uczucia, właśnie <laughs> więc wy może macie mieszane uczucia co do tej osoby, albo ta osoba też wam może mieszane jakieś sygnały wysyła. Tak jakby z jednej strony wydaje wam się, że przecież to już między nami chyba skończone, albo że ta osoba może tak się zachowuje, jakby wszystko było między wami skończone, więc wy się jakby otwieracie na coś zupełnie nowego, na jakieś nowe relacje, jakieś nowe znajomości, a później z drugiej strony nagle ta osoba rzuca jakieś teksty, albo coś mówi, albo zachowuje się w jakiś sposób, jakby właśnie oczekiwała tego, że no właśnie tego, co tutaj oczekuje, tak? Jakby pokazuje wam, że chce czegoś więcej. Więc mam wrażenie, że wy sami jesteście tacy zmieszani, że w sumie o co tutaj chodzi, tak? Że raz mówi, że nie chce, tak mówi, jakby to było wszystko już zamknięte, więc zastanawiam, wiecie, gdzieś tam może chodzicie, poznajecie jakieś nowe osoby, a za chwilę ta sama osoba Przychodzi i mówi, że ma pretensje, że nad sobą nie pracujecie i że się nie staracie i że nie wiem, nie przychodzicie z kwiatami, nie przepraszacie na przykład, nie? Czyli tak jakby no, raz mówi, żebyście już spadali na drzewo i więcej się nie pokazywali na oczy, a za chwilę są pretensje, że czemu się nie pokazujecie i że czemu nie przychodzicie. Więc tak jakby właśnie ta osoba wam też takie sprzeczne sygnały wysyłała. Tak jakby sama nie wiedziała właśnie, czego chce, a przez to wy też nie za bardzo wiecie, o co tutaj chodzi. I mam poczucie, że... Albo wezmę jeszcze jedną kartę. Królowa monet. Mam takie poczucie, jakby wam zależało na tej osobie, albo właściwie mogłoby wam zależeć, gdybyście wiedzieli, że ta osoba chce. Czyli jakby to było jasne, że ta osoba chce dalej pracować, chce być razem, no to moglibyście się w to zaangażować i włożyć jakby pracę też w to i pracować nad tym dalej. Ale przez to, że to jest tak raz w sumie chce, raz nie chce i wy sami nie wiecie, czego ta osoba chce, no to też nie wiecie sami, czego wy chcecie. Więc coś tam sobie robicie, jakoś się tam sobą zajmujecie, raz się bawicie, raz podchodzicie poważnie do życia. No, jakby robicie po prostu swoje, żyjecie swoim życiem. No i nie wiecie, o co tej osobie <laughs> chodzi w sumie, takie mam poczucie. No więc mówimy tutaj o intencjach <clears throat> tej osoby wobec was. Więc wygląda na to, jakby ta osoba chciała czegoś więcej. Z jednej strony, <laughs> ale z drugiej strony też tak jakby czekała na jakiś jeden taki przejrzysty, jakąś decyzję waszą. I później z kolei wy to samo robicie z tą osobą. Więc to jest takie, wiecie, pomieszanie z poplątaniem, <clears throat> bo ta osoba czeka na waszą decyzję i też ma mętlik w głowie i raz się zachowuje tak, raz się zachowuje inaczej. Później, a wy macie to samo jakby z tą osobą i też nie wiecie, o co chodzi i też nie wiecie, czego ta osoba chce i próbujecie żyć swoim życiem, a ta osoba co chwilę gdzieś tam się odzywa i raz czegoś oczekuje, raz jest wkurzona, że nic nie robicie, raz jest miła i to też takie jak chorągiewka zawieje. W sensie jak wiatr zawieje, taka chorągiewka na wietrze, nie? <clears throat> No więc, no nie wiem, ja tym bardziej nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, zobaczmy z karty emocji w takim razie po stronie tej osoby względem Was. Karta bezsilność, no nic dziwnego. Karta złość, to już od samego początku mówiłam. Ciekawość, no właśnie. Tak jakby no właśnie ta osoba patrzyła, jaki będzie Wasz ruch kolejny i co robicie i gdzie jesteście, a jednocześnie tak jakby kompletnie nie brała odpowiedzialności też za to, czego sama chce. Jakby, no, <laughs> nie wiem, dobra. Karta gniew, no to idzie w parze tutaj z tą złością. Karta chęć odwetu, dokładnie. To jest takie stanie na progu i takie patrzenie, tak? Co ta druga strona zrobi? Jak ta druga strona zrobi kroczek w tą stronę, to ja też zrobię, a jak zrobi w tamtą, to ja też zrobię w tamtą i po prostu taka zabawa, no w kotka i myszkę, chyba nawet gorzej, bo to już w ogóle takie jest. Każdy się patrzy na siebie nawzajem, a nikt nie wie, o co chodzi. I karta przerażenie. Więc no, taka obawa, że a już nawet w sumie nie mam siły <laughs> wchodzić w tą energię, ale no taka obawa, że co, że jak wy nie będziecie chcieli, ale jednocześnie co jak będziecie chcieli, czyli tak jakby ta osoba w ogóle nie była gotowa ani na to, żeby być blisko i wrócić do siebie, być ze sobą, ani na to, żeby się zupełnie rozstać, więc w takim zupełnym zawieszeniu. Po waszej stronie karta nienawiść, wdzięczność, o, następni. Czyli też takie ciepło, zimno, bo ta wdzięczność też mi się kojarzy właśnie z taką przyjaźnią, więc najpierw jakieś, no to tak samo reagujecie po prostu jak ta osoba. Ta osoba jest miła, albo inaczej, ta osoba jest wkurzona, więc jest dla was niemiła, a wy chcieliście być mili i byliście mili, ale później to, że ta osoba była niemiła dla was, no to was wkurzyło, więc następnym razem wy jesteście niemili dla tej osoby, ale w międzyczasie ta osoba sobie przemyślała coś i chciała być dla was miła, więc była miła, ale wy byliście niemili, więc następnym razem znowu jest odwrotnie, więc ta osoba wam znowu czymś dogryzie, no, a tam, no dobra. Dalej karta pogarda, czyli właśnie taki dystans i też takie trochę patrzenie z wyższością, z góry na tą osobę, karta nuda i karta zazdrość, czyli też takie właśnie wycofanie, jak trochę jak to chęć odwetu, takie stanie na progu, jak pies ogrodnika, tak? Sam nie weźmie, ale też drugiemu nie da. I karta rozkosz, czyli coś tutaj właśnie, coś tutaj niby jest na rzeczy, nie potraficie do końca odpuścić, ale też nie potraficie się dogadać. I tylko nawzajem sobie dogryzacie, albo jesteście mili i zaraz znowu sobie dogryzacie i takie, no takie w kotka i myszka taka zabawa.
Dobra, zobaczmy jakąś kartę porady dla Was. Od czego tu w ogóle zacząć, o ile w ogóle od czegokolwiek. Karta dziura w duszy. No i karta odkryj cel, sens swojego życia, czyli no właśnie określ się po prostu, czego chcesz. Czy chcesz być z tą osobą, czy nie. Jak chcesz być z tą osobą, to się zastanów, co cię blokuje. Czego się boisz. Boisz się, że nie wyjdzie, że cię odrzuci, no to popracuj z tą raną odrzucenia. Jak nie chcesz być z tą osobą, a nie możesz się rozstać, bo coś cię trzyma, no to zastanów się, co cię trzyma. Co to za schemat cię tutaj trzyma. Polecam moją medytację. Medytacja uzdrawiająca relacje. Na moim kanale, na takim różowym tle. To może Wam trochę przejrzystości doda ta medytacja. Jakby po zrobieniu jej energia się oczyści. Bo to teraz to jest takie ni w te, ni we w te. I no i możecie tak, wiecie, do końca życia sobie pogrywać. Więc jedna strona się musi zdecydować na coś, czego chce. No albo w tą, albo w tą. I zawsze to jest jakieś ryzyko. I jak będziecie może chcieli być z tą osobą i się w to zaangażujecie i zaczniecie pracować nad tym, to okej, może się okazać, że nie wyjdzie i może się okazać, że ta osoba stwierdzi jednak, że nie, zdecydowanie nie, ale przynajmniej już będzie jakaś przejrzystość i będziecie, jakby wyrwiecie się z tego. A może być tak, że okej, w drugą stronę zdecydujecie, że nie, dobra, no trudno, złamiecie serce może tej osobie, bo się okaże, ta osoba sobie zda sprawę, że chciała bardziej, no ale podejmujecie decyzję, że kończycie, no to kończycie i no i też, i dzięki, okej, może zranicie tą osobę, ale przynajmniej będzie jasno powiedziane, że to koniec, tak? I też ta osoba będzie mogła w końcu się z tego wyrwać i popracować na tym i przepłakać to i zacząć nowe życie. I wy tak samo, bo coś takiego to po prostu torturowanie siebie samego i siebie nawzajem. Więc zastanówcie się po prostu, w którym kierunku chcecie iść i popracujcie z tym, co właśnie albo was blokuje, albo was hamuje, albo was czego się boicie, co was ogranicza i no i tyle. I tam krok po kroku coś się będzie, wiecie, przejaśniać przynajmniej. No bo teraz to mi to w ogóle nawet ciężko było to odczytać te karty, bo to taki miszmasz jeden wielki. Okej, no nic, życzę Wam powodzenia. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem indywidualnym, to w opisie poniżej znajdziecie link do mojej strony, na której znajdziecie więcej informacji na ten temat. A na dzisiaj Wam dziękuję, życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia.